Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Linda Noskiewicz, Orędzie Boga Ojca, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci, nie wolno wam ustawać, nie wolno wam ustawać w waszych modlitwach do mnie, nie wolno wam przestać modlić się o wstawiennictwo za wstawiennictwem. Musicie być silni w waszej miłości i wierze we mnie i zawsze czujni. Kiedy wszystko wydaje się najspokojniejsze, przychodzi walka, aby was zszokować. Kiedy nadchodzi chaos, jest on wielki. Jesteście więc w samym środku chaosu, chaosu, który został stworzony przez ludzi. Nie pozwólcie, aby wasze serca poddały się temu chaosowi. Zwracajcie się do mnie we wszystkim, co czynicie, ukochane dzieci, a ja was nie opuszczę. Będę zawsze u waszego boku, dając wam moją siłę, moją stałość i moją miłość. Poznacie czystość mojej miłości, która napełni wasze serca i przyniesie wam pokój. Mój pokój nie jest pokojem tego świata, jest to pokój niezłomności, pewności, ufności w moją rękę i naturę oraz w moją miłość do was. Ten pokój, który wam daję, nie wyklucza tragedii, jakie spotkają ten świat. Mój pokój daje wam wszystko, czego potrzebujecie, aby pozostać stałymi przy mnie i wiernymi w waszej miłości, i rozeznającymi, jakby widzącymi moimi oczami. Och, moje kochane dzieci, nie poddawajcie się samozadowoleniu. Bądźcie czujni, moi umiłowani. Każdy dzień staje się coraz zimniejszy i bardziej gorzki, a każda noc przyciąga bliżej burzę. Nie lękajcie się, moi kochani, ale ufajcie w serce Chrystusa Jezusa, mojego najukochańszego Syna, którego ramiona wyciągają się do was i dają wam schronienie i utrzymanie. Nie lękajcie się tego, co nadejdzie, ale ufajcie w moją wolę względem was. Wiedzcie, że jestem z wami w waszym smutku i w waszych najtrudniejszych próbach. Stoję zawsze przed wami, abyście szli za mną i poznali łaskę. Umiłowane dzieci mojego serca, spieszcie się. Nie wierzycie, że ta burza jest teraz na tym świecie, a same jej brzegi wzburzają wiatry chaosu. Och, moje kochane dzieci, patrzcie, otwórzcie oczy i bądźcie wybawieni od tego, co złe, dzięki rozeznaniu, które daję modlącym się.
Módlcie się, moje dzieci, nie ustawajcie w modlitwie, bo właśnie przez nieustanną modlitwę uczycie się mnie, a ja przemawiam do was. Rzeczywiście, mówię do każdego z moich dzieci w sposób, który każde z was najlepiej usłyszy. Wsłuchujcie się we mnie w delikatnych zakamarkach waszych serc, słuchajcie mnie i wymawiajcie moje imię z miłością na ustach. Jestem zawsze z wami i jestem zachwycony i oczarowany waszymi modlitwami uwielbienia. Dzieci, gdybyście tylko wiedzieli, jak cenne jesteście dla mnie, waszego Pana, Boga i Ojca. Nie ma drugiego takiego jak wy we wszechświecie nieba. Jesteście moimi niepowtarzalnymi i cennymi maleństwami, które stworzyłem z miłości, z wielką miłością. Ufajcie w to, moje samotne dzieci, ufajcie i wiedzcie, że nawet będąc w ciemnościach, jesteście cenne. Wołajcie do mnie, a ja was podniosę z waszej rozpaczy i wprowadzę was jak nowonarodzonych do światła miłości. Dzieci mojego serca, bądźcie czujni. Na tym świecie jest wiele rzeczy, których należy się wystrzegać. Dzieci, strzeżcie się kłamców, którzy tak bardzo oddalają was od mojej miłującej woli względem was. Oni nieustannie pracują nad tym, aby oszukać dusze moich bliskich, ale wy nie dajcie się oszukać. Poznajcie mnie, znajcie Słowo, znajcie Pismo Święte, módlcie się, bierzcie udział w Najświętszej Świętości, gdyż wkrótce zostanie ona utracona dla tego świata. W waszych modlitwach i dzięki wielkim błogosławieństwom, które otrzymujecie przez mojego najukochańszego Syna, Chrystusa Jezusa, który jest najświętszą ze wszystkich świętości, będziecie wiedzieć, co jest czarne, a co białe. Będziecie rozróżniać to, co tylko ukrywa się w bieli, ale co jest prawdziwie czarne. Wasze uszy rozpoznają kłamstwa i odwrócicie się od nich. Moje najdroższe dzieci, moje serce tęskni za wami i za tym, abyście zrozumieli naturę zła. Jest nim fałsz i wieczny kłamca. Jest to zło głęboko przebiegłe, a jeśli oddalicie się ode mnie i od mojej miłości, skoczy na was jak wilk.
Dzieci, poznajcie mnie, wiedzcie, co akceptuję, a czego nie akceptuję. Nie idźcie na kompromis z grzechem. W sercach każdego dziecka umieściłem poznanie i rozpoznanie zła. Tak samo dałem każdemu z was wolną wolę. Kiedy popadacie w niegodziwość zła, wasze serca i dusze drżą z powodu tej wiedzy. Wasze serca mają rozpoznawać to, co jest złe, abyście mogli być chronieni podczas ucieczki z jego ciemności. Jednakże, moje dzieci, ten świat tak bardzo wypaczył i zgwałcił serca moich ukochanych dzieci, że niektórzy nie rozpoznają już niegodziwości i zła, gdy stoją przed nimi obnażeni. To jest przyczyną mojego płaczu. Grzechy popełniane z powodu tego braku wiedzy stają się coraz gorsze, coraz bardziej wypaczone przez ludzi, którzy tak łatwo oddali swoje serca złu. Dzieci, pozwólcie mi, waszemu kochającemu, troskliwemu Ojcu, pielęgnować wasze serca i dusze moją miłością. Pozwólcie mi trzymać was bezpiecznie w moich kochających ramionach, abyście mieli pociechę i odpoczynek. Zachowam was, abyście nie stali się ofiarami tego, co złe. Musicie być tylko wierni miłości i współczuciu. Musicie być zawsze wierni mojemu ukochanemu Synowi, Panu Jezusowi Chrystusowi. Ten świat nie może wam dać nawet odrobiny Jego darów dla was. Jeśli wierzycie, że bogactwa i uznanie tego świata są bezcennymi darami, rzeczami, bez których nie możecie żyć, bardzo się mylicie, a wasze boleści będą wielkie. To, co wasz Pan Bóg ofiaruje każdemu z was, jest jak złoty skarb. Jest to uczta, uroczystość, miłość tak wielka, że nie da się jej opisać. Módlcie się za moje ukochane sługi, módlcie się za najmniejszego z nich, bo to, o co się ich prosi, będzie wielkie. Niech się nie lękają, gdyż stałość w mojej miłości uczyni ich lwami dla ich nieprzyjaciół. Módlcie się za moje sługi, zwłaszcza za tych, którzy oddalili się ode mnie. Pozwólcie, aby duch was prowadził i nie pozwólcie, aby wasza pycha was prowadziła. Jeżeli jesteście zdenerwowani przez moje sługi, módlcie się. Ja jestem sprawcą wszystkiego i słyszę wasze modlitwy. Tylko ja mogę sprawić, że wasze słowa będą mocne i wypełnione esencją mojej miłości. Sprawiam, że wasze słowa są wielkie dla ludzi, kiedy ja jestem ich przyczyną, ale nie wtedy, kiedy wy sami czynicie się przyczyną.
Dzieci, nie bójcie się śmierci. Czego macie się bać, jeśli mnie kochacie i ufacie w moje otwarte ramiona? Umiłowane dzieci, módlcie się, bo nadchodzi jeszcze wiele chaosu. Radujcie się moją miłością i przyprowadzajcie innych do mnie. Radujcie się i bądźcie moimi ukochanymi i pobłogosławionymi małymi wojownikami miłości. Uwielbiajcie moje imię. Uwielbiajcie mojego ukochanego Syna. Oddawajcie cześć Królowej Nieba i Mistrzyni Pokoju. Módlcie się, moje dzieci, a ja udzielę wam mojego kochającego pokoju. Amen, dzieci, amen.